Cześć i czołem. Dzisiaj taki odcinek, wydanie specjalne. Magda będzie mnie dzisiaj przepytywać. Magda, z czego mnie będziesz przepytywać?
Będę cię przepytywać z tego, jak dobrze wykorzystać ostatnie 15 dni, które zostały do matury.
Uff, bardzo mało czasu. Poczekajmy, aż reszta do nas dołączy. Ja sobie tutaj zobaczę, czy nas widać i słychać, ale już jakieś oczka się pojawiają, czyli prawdopodobnie widać i słychać. O, już Wiktoria, widzę, tutaj polubiła film, więc na pewno jesteśmy. Jeśli macie też jakieś pytania co do matury, to możecie też jeszcze zadawać. Mega pomysł. O, Wiktoria pisze, że mega pomysł. To przywitajcie się, kto już tutaj jest z nami, przywitajcie się. My powinnyśmy być w ogóle na odwrotnych okienkach, bo to w końcu ty mnie pytasz, nie? A nie ja ciebie. Dajcie znać, kto jest jeszcze z nami. Sylwii jeszcze nawet nie widać, a już tutaj się Sylwia zapowiadała, że będzie. Dobra, to chyba możemy powoli zacząć, co?
Dobra, no to Ania, pierwsze pytanie do Ciebie. Przede wszystkim, jak zbudowana jest matura i co nas na niej czeka?
Matura z matematyki jak jest zbudowana? No oczywiście mamy pytania zamknięte i otwarte. Zamkniętych pytań mamy 25, a reszta to są otwarte. I najlepiej chyba zacząć od tych, które praktycznie wiemy, jak zrobić. Nie patrzeć, czy one są za jeden punkt, czy za dwa, tylko zacząć od tych, które wiemy, jak zrobić. No i oczywiście, jeśli piszecie maturę na podstawie, no to macie 170 minut na rozwiązanie całego arkusza, a jeśli rozszerzenie, no to tylko o 10 minut dłużej, więc chyba wolę podstawę, chociaż sama pisałam rozszerzenie, tylko na trochę innych zasadach.
Okej. A Ty pisałaś jeszcze oba arkusze na raz, czy mogłaś...
Nie, tylko jeden. Ja miałam tylko arkusz albo podstawowy, albo rozszerzony i nie było tak jak teraz, że jak będę pisała rozszerzony, to mogę byleby tylko pójść i nie mieć żadnego, tylko jakbym nie osiągnęła 30% na maturze rozszerzonej, to bym po prostu jej nie zdała.
No to lucky you, ja pisałam podstawę i rozszerzenie, czyli my pisaliśmy najpierw arkusz podstawowy, potem były 2 godziny przerwy i arkusz rozszerzony. Teraz z tego, co są rozdzielone, że podstawa jest innego dnia niż rozszerzenie, co mi się wydaje bardziej logiczne niż tak jak było to, kiedy ja pisałam, bo po całym dniu pisania matury z matematyki to głowa parowała. Tu widzę, że mamy pytanie, czy da ogarnąć się matmę w te 15 dni?
Da radę, ale na pewno będzie dużo trudniej niż jakby się ogarnęło od września małymi krokami.
Znaczy, no ja myślę, że przede wszystkim trzeba przeglądać wszystkie twoje filmy i na pewno wtedy da radę. Okej, Aniu, a powiedz, co przez te 15 dni, na co byś zwróciła uwagę, gdybyś była wesołym maturzystą teraz?
Nie wiem, czy bym była akurat wesołym, ale bym zwracała uwagę na pewno na wszystkie zadania z funkcji, bo to można powiedzieć, to są takie też trochę pewniaki maturalne, że funkcja kwadratowa i funkcja liniowa jest w bardzo dużej ilości, ciągi, no i na geometrię analityczną razem ze stereometrią to jest dużo zadań z tego. No i na pewno nauczyłabym się na pierwsze zadanie otwarte rozwiązywać nierówność kwadratową, aby już mieć pewne 2 punkty z tego.
A czy są jakieś tematy, które możemy sobie tak olać?
No trochę możemy sobie olać statystykę i kombinatorykę, no bo z tego jest jedno zadanie, więc jak go nie zrobię i go nie powtórzę, no to nic mi się nie stanie.
Czyli przypominając, jeżeli przez te 15 dni chcielibyśmy mocno ogarnąć, no to przede wszystkim funkcja kwadratowa, rozwiązywanie nierówności, no i bryły i geometria.
Tak.
A co ze...
Tak, no i oczywiście jeszcze powinniśmy, żeby ogarnąć tamtą całą część, to powinniśmy jeszcze no, przypomnieć sobie potęgi i pierwiastki, no bo jak na tym się wyłożymy i na ułamkach, no to już dalej niczego nie wyliczymy.
Okej, a powiedz mi, jak ze wzorami, czy wszystkie musimy kuć na blaszkę?
Nie, na szczęście nie. A to pytanie do ciebie, co możemy mieć na maturę w takim razie? Jakie, no, co możemy przynieść?
Co możemy przynieść na maturę? Kalkulator prosty, czyli taki, którego ja nie posiadam, bo ja posiadam naukowy, jak się ostatnio... Więc ja na maturę z matematyki pójść nie mogę, chyba że pójdę do sklepu, więc kalkulator prosty to jest taki, który posiada podstawowe funkcje, czyli dodawanie, odejmowanie, mnożenie, dzielenie. Potem pierwiastki, tak, on też wyliczy, linijkę, ekierkę, czarny długopis, tyle, ponieważ ani nie możemy mieć ołówka ze sobą, nie możemy mieć niebieskiego długopisu, cyrkla, niczego, no i dowód tożsamości, w waszym przypadku albo legitymacja szkolna, albo dowód osobisty. Ale bierzecie legitymację szkolną, to musicie znać na pamięć swój numer PESEL.
Mhm. Bo tam niestety nie ma.
Tam niestety nie ma, to jest bardzo ważne, co prawda dostaje się takie kody, nie? I komisja zna wasz numer PESEL, ale obecnie w czasach RODO lepiej ten numer PESEL mieć ze sobą i dowód osobisty lepiej wziąć, albo paszport, coś, gdzie jest numer PESEL, jeśli go nie znamy.
Mhm. I też jeśli, no bo dowód osobisty bierzemy po to, że wiadomo, nauczyciele, którzy nas uczyli, to nas znają, ale jeśli będzie ktoś spoza i powie, a pani to nie, nie, pani Magdo, ja nie wiem, czy pani to jest pani Magda, ja panią nie wpuszczam.
I co wtedy?
Tak. No wtedy mamy problem, także dokument tożsamości musi być. Widzę, że tutaj Basia pisze, że w legitymacji jest PESEL. Za moich czasów nie było PESEL-u w legitymacji, także
Ja chyba miałam, ale nie pamiętam. To już było tak dawno temu, że ho, ho.
ja pamiętam, że była tylko data urodzenia wpisana, dlatego u nas na egzaminie gimnazjalnym, bo ja jeszcze taki pisałam, był z tym problem, kto ma jaki numer PESEL i specjalne pamiętam takie białe kartki, nasza wychowawczyni nam pisała z naszym numerem PESEL, żebyśmy mieli ze sobą na egzaminie. Także no sorry, nie przeglądam legitymacji uczniom, także przepraszam.
<laughs> A Basia pisze, że wprowadzili kilka lat temu. I tutaj też jeszcze z grupy, bo nie wiem, kto to pisze, ale z grupy, bo widzę tylko, że z grupy, to, że to jest chore, że nie można mieć ołówka. Ja się z drugiej strony troszeczkę nie dziwię, no bo jakby był jakiś egzaminator, który chce oblać bardzo dużo uczniów, no to by po prostu zmazał to, co było napisane, więc pewnie to przez to jest też, albo jak później mamy wgląd do swoich arkuszy, żeby tam czegoś nie zmazać, jak coś było źle, albo nie dopisać inaczej, żeby nie było wątpliwości, czy to na pewno jest dobre. No to teraz, Magda, pytanie do ciebie. Tutaj z grupy ktoś pisze, aha, Natalka, tak? A jak mam tak, że ja mogę mieć cyrkiel? To...
Znaczy z cyrklem to jest tak, że on na pewno nie będzie Wam potrzebny, ponieważ nie ma zadań do rysowania cyrklem. W cyrklu znajduje się ołówek, dlatego też on nie powinien zostać wniesiony na salę, ale jednak jeszcze w niektórych niezbędnikach ten cyrkiel może się znaleźć. Jednak tak jak mówię, nie ma prawa być tak jakby zadań, żeby tym cyrklem cokolwiek narysować. No i w cyrklu jest ołówek, ołówka mieć nie można, więc z automatu cyrkla też nie powinniśmy wnosić. Takie są jakby najnowsze zalecenia, tak? Ale
A jeśli byłby to cyrklem z długopisem? Cyrkiel z długopisem?
no myślę, że cyrkiel z długopisem, no to w tym momencie tak, nie? Ale ten nie jest on po prostu brany.
Mhm.
Ja wiem, tutaj jest odnośnie tego cyrkla jest bardzo dużo spekulacji i to można przeczytać 100 tysięcy, na różnych forach są różne informacje, jednak no ta matura jest skonstruowana, żeby ten cyrkiel nie był nam potrzebny.
Tak. Dlatego najlepiej szukać na stronie CKE informacji, co ja mogę mieć ze sobą.
Tak. Dobra, tu było jeszcze pytanie. Okej, w jaki sposób powtarzamy czy arkusze? I powtarzamy i arkusze do 12, po 12 arkusze, ale myślę, że no na ten moment to lecimy już arkuszami i tam są wszystkie zadania i wszystko i tak dalej.
<laughs> Ewentualnie tylko powtarzamy to, z czego wiemy, że nam idzie bardzo źle, albo nie wiemy, nie mamy żadnej wiedzy z tego działu, no to wtedy sobie troszeczkę powtarzamy stamtąd, ale równocześnie z robieniem arkuszy maturalnych. Dlatego my też od poniedziałku do czwartku już liczymy arkusze, żebyście mogli też już wiedzieć, jak takie zadania wykonywać.
Tak, ewentualnie co można sobie zrobić, no to jeśli przerobimy sobie arkusz, no to w tym momencie widzimy, które zadania sprawiły nam trudność. Czy to były zadania z logarytmów, czy z potęg, czy zadania z funkcji kwadratowej, czy zadania ze stereometrii i planimetrii. No i wtedy widzimy, no ten dział nam nie leży, no to odpalamy Anię od matmy na YouTubie, no i tam przekrój wszystkiego na pewno znajdziecie.
Tam już jest chyba wszystko.
Wszystko, no już chyba wszystkie tematy się znalazły. No jedną z opcji też jest stworzenie jakiegokolwiek, tak, zbioru zadań, czy repetytorium maturzysty, tam na początku jest napisane planimetria, stereometria, no i ocenienie samego siebie, danie sobie, nie wiem, 2-3 punkty, no bo wy sami znacie lepiej siebie niż nauczyciel, was, my was i tak dalej. Pamiętajcie, oceny to nie jest wyznacznik tego, czy wy to umiecie, to wasze własne odczucie jest tego wyznacznikiem, więc no najprościej jest samemu przed sobą przyznać się, okej, ułamki, no nie, to nie jest moja bajka, na przykład moją bajką nie są ułamki, na przykład moją bajką nie jest kombinatoryka, więc ja kiedy widzę zadania z kombinatoryki, no to wtedy jest tak, że muszę się bardzo długo zastanowić. No jeżeli uczniowie chcą zrobić ze mną zadania ze statystyki, z kombinatoryki, to ja zawsze mówię okej, ale jesteśmy w tym razem, ja też ich nie lubię, nie?
No co do kombinatoryki, to chyba faktycznie jesteśmy w jednym bagnie, szczególnie na rozszerzeniu. To są takie zadania, że ja czasami otwieram oczy i mówię, o Boże, co autor miał tutaj na myśli?
Dokładnie, także no to są takie zadania, których no, ja na przykład na maturze się bałam strasznie, więc poświęciłam im bardzo dużo czasu. Natomiast no, wiedziałam, że gdzieś tam logarytmy, potęgi czy funkcja, którą kocham, uwielbiam i w ogóle, no to wiedziałam, że to wiem, znam, umiem, więc ją jakby sobie już przez te ostatnie dni mniej powtarzałam, no bo jeżeli przez 3 lata coś cały czas mamy, no to się umie, no tylko, że ja byłam też klasa matematyczno-informatyczna, więc ja tej matematyki miałam bardzo dużo.
<laughs> Potąd. <laughs>
No. Pani dyrektor powiedziała, że możemy mieć tablicę. Co do tablic, tablice są rozdawane, wy ich nie przynosicie. Nie nosicie wcale tablic. Tablice będą przygotowane
Już.
przez Centralną Komisję egzaminacyjną, one są dołączane jako osobny pakiet, każda szkoła ma swoje tablice, tak? Także wy tych tablic nie wnosicie na egzamin maturalny, ponieważ na egzaminie ósmoklasisty, jeśli ktoś nas ogląda, niestety wzory kupujemy na blaszkę. I to jest różnica. Ja tam twierdzę, że maturę łatwiej zdać niż egzamin ósmoklasisty. Na szczęście egzamin ósmoklasisty zdajemy na punkty, a nie czy zdamy, czy nie zdamy.
No właśnie.
Także tutaj odpowiedź co do tablic.
Także
Tablic wy nie wnosicie, przynosi je dyrektor szkoły, szef komisji szkoły. Zawsze jest odpowiednia ilość takich tablic.
oczywiście możecie sobie je ściągnąć też ze strony CK i wydrukować, jak się uczycie, żebyście wiedzieli, gdzie co jest w tych tablicach, bo później jak będzie stres na maturce, no to możecie od razu nie znaleźć tego wzoru, który potrzebuję, bo ja nie wiem wtedy, gdzie on jest. A jak się uczę na tych tablicach, to ja wiem dokładnie, że nie wiem, w lewym górnym rogu, tak, tam są jakieś wzory.
Lepiej robić najpierw otwarte czy zamknięte? Co sądzicie? No ja myślę, że najpierw zamknięte, bo one są pyk, pyk, pyk i rozpykane i na nich te 30% można sobie zdobyć, bo one są łatwe, a zamknięte zadania jak ruszycie, zestresujecie się, że jest trudne zadanie, pochłonie Wam to dużo czasu, a przez chcecie zrobić na przykład 5 czy 6 zadań zamkniętych. Także no ja jestem z tych, że ja najpierw przeglądam sobie, które zadania są łatwe. Mój sposób jest taki i to tak całe studia przeżyłam i tak dalej, że najpierw przeczytałam wszystkie zadania, wiadomo, no na studiach łatwiej, bo jak się pisze kolokwium, to jest 5-6 pytań, no ale na maturze też zobaczyłam, szłam po kolei i mówię, dobra, proste, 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 zrobiłam te proste, a dopiero te, które wiedziałam, że będę potrzebować się zastanowić, czyli wykonać rysunek, obliczyć coś więcej i tak dalej, te robiłam dłużej, więc na nie zostawiłam sobie więcej czasu, no bo lepiej tak przez 10 minut na przykład zrobić 10 zadań i zdobyć z nich 10 punktów, niż przez 10 minut jedno zadanie za 4 punkty, prawda? To gospodarowanie czasem, ale czasu jest tyle, że na pewno Wam wystarczy, żeby ogarnąć wszystkie zadania.
Tak, ja też jestem zwolenniczką tego, żeby najpierw zacząć od otwartych, ale tylko tych, których umiesz, że od razu patrzysz, aha, wiem jak zrobić i jadę, liczę, bo tam jednak można dużo więcej punktów zdobyć i procentowo, liczyłam ostatnio procentowo, że na samych otwartych można mieć 50%, tak? Czyli jeśli poświęcę czas na te otwarte, które umiem i zrobię wszystkie, to 50% już mam na starcie. A to jednak jak sobie poradzisz z tymi otwartymi, no to te zamknięte są łatwiejsze, <laughs> chociaż nie zawsze, bo czasami czym łatwiejsze zadanie, tym jest trudniejsze, a w stresie to już całkowicie.
No czasami są tak jak ja wczoraj, tak, jedno zadanie, nie zauważyłam, że jednak tamta dwójka była zaznaczona, więc patrzcie, bo tak samo bo możecie zrobić takiego byka, że po prostu no nie zauważycie czegoś, a to jest po prostu ewidentnie widać, jak jeśli byśmy na przykład wzięli sobie ten arkusz tak z daleka, nie?
Tutaj
Także patrzymy, no ja, także patrzymy, patrzymy, patrzymy.
Tak, tutaj ktoś pisze, że ja myślę, że najpierw otwarte, bo przy nich dłużej myślę, a ja wiem jakby, jak ty, aha, tutaj rozmawiacie pomiędzy sobą. Wiktoria pyta, jakie miałyśmy wyniki naszych matur?
A
Ja tylko rozszerzam.
ja mogę się pochwalić, bo ja maturę podstawową zdałam na, czekajcie, 96 albo 98%, a rozszerzenie na 80 parę, ale nie wiem, czy to było 82 czy 84, coś koło tego. Także no ja wyniki, no takie przyzwoite, rzekłabym, no ale to
Już powyżej 90 czy powyżej 80 to już są przyzwoite.
były 3 lata harówy w klasie matematyczno-informatycznej, moi drodzy. To była ciężka harówa i to było poświęcenie się tylko matematyce przez 3 lata. Także no to było.
Ja też byłam na matematyczno-informatycznym, ale jak wiecie, tylko samą rozszerzoną, nie było tego poziomu podstawowego. No u mnie to było 89% na rozszerzeniu i u nas zrobili coś takiego, że to był jakiś taki przelicznik, że jakby wtedy podstawę przeliczali na jakąś i ja chyba miałam wtedy jakby na tym przeliczniku to wychodziło 94 czy 95% na tym przeliczniku, ale według mnie i tak to było dosyć niesprawiedliwe, bo ktoś na podstawie mógł mieć 100%, a ja musiałabym mieć naprawdę chyba 97, żeby mi uznali, że było 100%, ale jednak rozszerzenie jest dużo, dużo trudniejsze. Zresztą dla mnie to i tak było dużo, bo ja już myślałam, byłam tak zestresowana przed całą maturą, że myślałam, że po prostu nie pójdę, żołądek mnie bolał. Nie, nie, nigdy więcej tego nie chcę przeżyć. Na pewno nie chciałabym przeżyć nigdy ustnego polskiego, bo pomimo tego, że się bardzo dużo uczyłam, to stres mnie tak zjadł, że ja tam prawie słowa nie powiedziałam.
A znaczy, no ja tak, no ja zawsze się śmieję, że jakbym miała jeszcze raz pisać maturę, no to każdą bym powtórzyła maturę, tylko nie maturę z polskiego.
<laughs> Ustnego, nie? Ustnego zaznaczmy.
Także ja zdawałam angielski, ale na podstawie, biologię, chemię i matematykę rozszerzoną i na podstawie matmę jeszcze, także z tych wszystkich egzaminów, nawet z biologii, której po prostu no, nie cierpiałam, nie znosiłam i tak dalej, ale na tamte czasy była mi potrzebna, żeby ją zdać, no to nie. Znaczy jeszcze ustny polski jeszcze w miarę, ale ten nie. No i egzamin, którego na pewno nigdy w życiu bym więcej nie chciała powtarzać, to jest egzamin na prawo jazdy. To jest egzamin, którego nigdy w życiu bym nie chciała powtórzyć. I wiem, że jakbym miała go teraz robić, mimo bycia kierowcą już od 10 lat, no to na pewno bym go nie zdała, nie? <laughs>
<laughs> Myślisz? Ja akurat co do prawka, no to ja bardzo lubię jeździć, ale ja mam dosyć ciężką nogę, więc tutaj mogę spokojnie powiedzieć, że nie jeden mandat za prędkość za mną. Na szczęście nigdy nie miałam jakoś bardzo punktów dużo, jeśli chodzi o prędkość, ale taki jeden mandacik raz na 2-3 lata mi się zdarzał. Tutaj Natalka pewnie, tak? Ania, znam to, ja już od tygodnia nie mogę spać ze stresu, tak. A ja mam takie szczęście, że nie muszę zdawać ustnych egzaminów.
Ale
No widzicie, pandemia wam pomogła, że nie musicie zdawać ustnych.
no. No, o, moja mama pisze, że jestem świetnym kierowcą. <laughs>
<laughs> No, ja już mam prawo jazdy, czekajcie, chyba z 11 lat, to teraz też już jestem dobrym kierowcą.
Tak. No. Okej, zdecydowanie wolałabym kolejną maturę niż egzamin na prawko jeszcze raz. No, także bym wolała napisać jeszcze raz <laughs> maturę niż prawko. Tak, definitywnie. Znaczy, u mnie to jest też to, że u mnie też jest to, że ja mam tatę, który ma szkołę nauki jazdy.
A, no to tak, aha, no to wtedy są też dużo, dużo większe wymagania.
No, także, dobra. Myślicie, że dużo da radę wyciągnąć samego korzystania? Tak, pewnie, że tak. Słuchajcie, tablice to jest, ja twierdzę, że, znaczy nie powinnam tego używać, ale jeżeli ktoś ma coś pod tą kopułą i nie jest amebą, no to słuchajcie, z tablic maturalnych 30% wyciągniecie w 100%. Jeden warunek. Trzeba umieć czytać ze zrozumieniem i trzeba umieć posługiwać się tymi tablicami, tak? Także naprawdę nie trzeba jakiejś mega wielkiej wiedzy, żeby to zrobić. Słuchajcie, macie kalkulator, więc nawet 2 dodać 2 możecie sobie dodać. 10 minus 3 możecie sobie zrobić, tak? Także no naprawdę, słuchajcie, w porównaniu z egzaminem ósmoklasisty, gdzie oni nie mają wzorów, nie mają kalkulatorów i tak dalej, to matura to jest pikuś, słuchajcie. Jak wiecie, że ułamek 4 przez 5 to jest dzielenie, tak? To też jesteście w stanie sobie wszystko na tym kalkulatorze policzyć. Pozdrów mamę ode mnie i swoje króliczki. Pozdrawiam mamę
To Sylwia pewnie, co? To pewnie Sylwia.
i pozdrawiam moje króliczki, także już na szczęście wszystko z nimi ok, ale wczoraj mieliśmy ciężki dzień. Dobra, to co? Myślę, że ostatnie pytanie, a resztę za tydzień, nie?
Tak, resztę za tydzień, bo to będzie taki cykl odpytki, że tak powiem. Ja tutaj cała w stresie, bo Magda mnie będzie odpytywać, ale jakoś dajemy radę.
Dobra. No to co, Aniu? Ostatnie pytanie. Jak zrozumieć zadania?
Jakie zrozumienie?
Jak zrozumieć, czy jak sobie przetłumaczyć na polski, tak, tą treść zadania?
Tak.
No najważniejsze, bo ciebie trochę chyba zagłuszyłam.
Miał na myśli.
<laughs>
Nie, no chodzi mi o to po prostu tak, jak zrozumieć, o co nas pyta autor zadania. Na co zwracamy uwagę wtedy.
Ja mam taką technikę, że zawsze na samym początku trzeba sobie zaznaczyć w kółka słowa klucze, bo czasami jest dużo takich informacji nieważnych. Czyli zaznaczamy w kółko najważniejsze zadania i jakby staramy się zrobić z tego logiczną całość, czyli no wiem, że tutaj jeśli chodzi o logiczne myślenie, to może być czasami trochę ciężko, jeszcze w stresie. Ja mam taką metodę, że sobie zawsze mówiłam, brałam głęboki oddech i sobie mówiłam: Ania, ogarniesz to, przecież umiesz te zadania robić, dlatego chyba to jest najważniejsze, żeby przed tym, zanim przystąpimy do rozwiązywania jakiegokolwiek zadania, to weźmy sobie 2, 3 głębokie, głębokie oddechy, żebyśmy tak jakby sami się ogarnęli, bo jak jesteśmy zestresowani, to to, że oni tam będą mówić rozwiąż nawet, dodaj czy sumuj, to jak będziesz w stresie, to nie będziesz wiedział, o co oni pytają, dlatego też najpierw 2, 3 oddechy głębokie, później czytamy jedno zadanie, zaznaczamy sobie słowa klucze i co najważniejsze, jeśli trzeba, to czytamy to nawet milion razy, aż w końcu zrozumiemy, ale też pamiętajmy, żeby pilnować czasu, żeby to milion razy czytanie nie trwało całej godziny, a my sobie później patrzymy, ojej, a jeszcze 30 zadań przede mną. Więc myślę, że chyba to jest najważniejsze, żeby pilnować czasu, wziąć głęboki oddech, no i czytać ze zrozumieniem na tyle, żeby zaznaczać sobie te słowa klucze, które są najważniejsze. No i co jeszcze, o czym bym prawie zapomniała, jakby otwieramy sobie tablice maturalne na tym dziale, którego może dotyczyć to zadanie. I wtedy kombinujemy z tych wzorów, co tam są, żeby wyliczyć.
Tak.
To chyba tyle.
Znaczy, no to też ja jeszcze tak anegdotę, tak.
<laughs> Dawaj.
Miałam bardzo super panią od chemii. Pani od chemii była tym nauczycielem jeszcze starszej daty. No za moich czasów nauczyciel starszej daty, to wiecie, jeszcze czasy PRL-u pamiętam. Ale no to była pani, która akurat jak skończyła z nami, to poszła na emeryturę. No ale nauczycielka jeszcze, która pamiętała po prostu, że eksperymenty można było robić w szkole. I ona zawsze mówiła, że każde zadanie czytamy 10 razy, 8 razy, to tylko może przeczytać Einstein.
O.
I powiem Wam szczerze, że ja też tą radę daję moim uczniom, może nie 10 razy, ale ja zawsze każę im przeczytać zadanie minimum ze 2-3 razy, tak? Czytamy pierwszy raz ogólnie o co chodzi, czyli aha, okej, to zadanie będzie z funkcji, otwieramy zadanie z funkcjami. Drugi raz to, co Ania powiedziała, podkreślamy słowa klucze. Jeśli wrócicie do zadań, jak ja rozwiązywałam zadania, to ja w słowa klucze podkreślałam, o co nas pytają, po co, na co i dlaczego, właśnie dlatego. Trzecim razem wypisanie danych, jeśli trzeba. No i czwartym razem robimy i jak już zrobicie, to jeszcze ostatni raz warto przeczytać sobie pytanie, czy aby na pewno wyliczyliśmy to, o co nasz autor pytał.
Tak.
Tak? No i wiecie, policzymy, ale co? Tak? Tak zadania są na tyle złożone, że trzeba ze 3-4 razy te zadania rzucić. Także
To, co ja jeszcze mogę dodać, że nawet jeśli zrobicie tylko połowę zadania, a oni przewidzieli, że nie doczytacie, że trzeba, że to jest jakiś taki połowiczny wynik, to i tak ten wynik będzie w odpowiedziach. Nawet jak się pomylisz, to w 90% ten wynik jest, szczególnie z minusami i plusami. Jak mi wyjdzie 2, a powinno być minus 2, to i tak obydwie odpowiedzi będą w odpowiedziach.
tak, czasami też tak robią, że w otwartych zadaniach, jeśli na przykład jest zadanie za 4 punkty, a ty się pomylisz w obliczeniach gdzieś tam na końcu, to za to zadanie dostaniesz 3 punkty. Spokojnie. Także tym też się nie przejmujemy, bo jeżeli zadanie spełnia pewne warunki, no to te punkty tak czy siak są, więc nie liczymy, znaczy nie przejmujemy się tym na przykład, że na samym końcu na przykład wynik był dobry, bo jeśli metodyka jest dobrze zrobiona w zadaniach otwartych, no to te punkty będą tak czy siak, tak?
Tutaj Sylwia pyta, czy otwarte też będą na live. Dzisiaj ten live jest taki bardziej, żeby Wam opowiedzieć o tym, jaką strategię obrać, żeby jak najlepszy wynik mieć, a zadania liczymy od poniedziałku do czwartku, także w poniedziałek na pewno, wczoraj Magda skończyłaś na którym zadaniu? Na 12, tak? To ja w poniedziałek od 12 z matury 2015 będę liczyć i też będę robiła zadania otwarte, także możecie spokojnie wbijać na 19:15 od poniedziałku do czwartku.
No.
A jeśli są tutaj osoby, które się przygotowują do egzaminu ósmoklasisty, to o 16:15 Magda będzie tłumaczyć te zawiłości tych zagadnień i tych testów.
Także dobra, Wiktoria jeszcze pytała o wyniki konkursu.
Do dzisiaj, do północy można jeszcze przesyłać filmiki, także w poniedziałek na live o 19:15 ogłoszę, kto wygrał, kto najlepszy filmik przysłał i też kto bardzo dużo oznaczał osób. No jest tutaj jedna faworytka, mogę powiedzieć, że to jest dziewczyna, ale jeszcze czekam do północy, kto jeszcze przyśle na ostatni moment swoje filmiki.
No. To co, myślę, że chyba tyle na dziś.
Tak.
I myślę, że za tydzień powtórzymy coś podobnego. Będziemy mówić co prawda o innym temacie, ale macie ostatnie 15 dni, żeby się przygotować, także wykorzystajcie dobrze ten czas z nami i
Możecie tutaj też oczywiście zadawać pytania później pod tym live'em i my sobie przejrzymy, o co pytaliście i za tydzień też postaramy się odpowiedzieć na te pytania. Także spokojnie pod tym live'em możecie też jeszcze pisać pytania, które was męczą i dręczą, bo maturka już coraz bliżej, takimi wielkimi krokami się zbliża. To co? To myślę, że do zobaczenia, kochani, za tydzień. No oczywiście w poniedziałek na live'ach o 16:15, o 19:15 przygotowujących. To co? Pa, pa!
Pa!